Nazwałeś swojego rywala największym hipokrytą i kłamcą, który działa na polskim YouTubie. I chciałbym, żebyś się rozwinął teraz w tym temacie.
No kłamcą dlatego, że też samo to, że wczoraj na wywiadzie mówił, że...
Nie robiłem wczoraj wywiadu.
No to na tym Fame News, tak?
Okej.
Fame Chat, tak.
Fame Chat, dobra, spoko. Mówił, że tą formę od schudnięcia zrobi w 4,5 roku. Po czym wejdziesz na jego Facebooka...
Około powiedziałem, jeżeli chodzi o ćwiczenia całe na siłowni.
Około, dobra. Dobra, spoko. Po czym wejdziesz na jego Facebooka, dzisiaj nawet to sprawdzałem i jest, że przemiana półtoraroczna, jak stoi całkiem zero jakiejś definicji mięśniowej i później jak już jest taki, no widać, że doładowany i pisze, że półtora roku. Jak chcecie, to możecie wejść teraz na Facebooka Natana i zobaczycie, że
A
No
pisze półtora roku.
co masz na myśli, mówiąc doładowany?
zobaczcie, na Facebooka mój, no.
No, że widać, że jest na koksie. No słuchaj, ja trenuję 11 lat. I ja odróżniam osoby, które biorą sterydy, które nie biorą. On ma taką skórę, to jest skóra typowo osoby, która bierze sterydy. Jeżeli chce pokazać, że jest naturalny, spoko, może zrobić testy, tylko nie testy, tylko słuchaj, nie testy na krew, bo krew to jest, każdy może sobie ładnie je jakby oszukać, tylko na mocz, które wykrywają dane substancje nawet do roku wstecz. Jesteś chętny zrobić testy na mocz?
Oddajesz mi swoją garzę całą, jeżeli wyjdzie, że nie biorę.
Dobra.
Całą garzę swoją.
Spoko.
Plus jeszcze...
Uważaj, nie negocjuj,
Co?
To jest dużo.
negocjuj.
Ja bym też uważał.
Nie dokończyłem.
Tak?
Ja bym uważał.
Teraz wyjdzie, że jestem hipokrytą, znaczy jestem hipokrytą, ale teraz wyjdzie, że jestem jeszcze większym hipokrytą, bo mi nie dałeś dokończyć.
No to mów, no dobra, mów, mów.
Oddajesz mi całą swoją garzę, nie dostajesz nic za walkę, przepraszasz mnie publicznie za pomówienia i jeszcze federacja mi daje pieniądze.
No. Mhm.
Bo jest
I ja
Ale jak za jakie rady federacji?
dlaczego, ale
Chyba
jeszcze, ja od siebie jeszcze
dlaczego, ale
za badania na mocz.
dorzucę.
dlaczego, ale ty, dlaczego mam komuś coś udowadniać?
Dychę. Dychę dam od siebie.
Czele federacji chyba tutaj nie ma nic do tego, to jest spór między wami, tak?
No wiem, ale ja chcę...
Dobra, ale ej, słuchaj, ale czekaj, słuchaj.
Ja tobie mogę opłacić badania.
No jeżeli mówisz sobie na swoich tam tych mediach, że nie masz jak udowodnić, że jesteś naturalny, że chciałbyś, ale no nie masz jak. No to może pokaż swoim widzom za darmo, że jesteś naturalny, udowodnij, że...
Ale robiłem badania.
No takie badania jak ty tutaj robiłeś.
Takie badania, a wiesz, że można każde badania podrobić.
No to właśnie dlatego mówię, żeby zrobić tutaj badania.
Tutaj, no to nie każdego przebadają może od razu.
No ale no czego nie chcesz pokazać? Możemy zrobić we dwóch.
Dlaczego? Bo mi się to nie opłaca.
Ej, we dwóch. Ja mogę robić z tobą te badania.
Ale wiesz jak, okej, to teraz...
Ale no czego nie chcesz?
Bo to się nie
Bo
Ej!
opłaca.
bierzesz i chłopie, no czego się nie chcesz przyznać?
Okej, no dobrze, okej.
No to robimy te badania? We dwóch.
Ale ty rozumiesz, co ja mówię, że mi się to nie opłaca.
<laughs> Ale jak się nie opłaca?
Wiesz, dlaczego mi się to nie opłaca? Bo wchodzą mi ludzie.
Ale właśnie chodzi o to, że przez ciebie młode osoby idą na siłownię. Patrzą, o kurde, Natan zrobi formę w półtora roku. Ja zaczynam trenować. No sorry, ale nie da się zrobić takiej formy w półtora roku. Daj mi skończyć.
Natan, Natan.
Nie da się zrobić takiej formy w półtora roku. Zaczyna trenować i no traci motywację, no bo widzi, że się nie da takiej formy osiągnąć. I przez ciebie młode osoby Przestają chodzić na siłownię. Ty jesteś motywacją może na chwilę, ale później każdy widzi, jak to jest z budowaniem sylwetki. Także co robimy?
Słuchajcie, bo Boxdel chce coś powiedzieć.
Przepraszam, że przerwę. Ostatni raz powiem. Kto stracił motywację przeze mnie do chodzenia na siłownię?
Bo
Z tego, co ja mam w DM-ach, to każdy mi dziękuje za to, że ich zmotywowałem do siłowni.
Dziękuję, bo wiesz, teraz zaczynają chodzić, ale po roku czasu zobaczą, kurde, ej, no nie bardzo coś mi to idzie.
A.
Nie wyglądam tak jak Nat.
Kurczę, chodzę dwa razy w tygodniu, żrę fast foody i nie rosnę.
No tak.